Siemanko, siemanko, z tej strony kubson321. Dzisiaj jest ze mną gość specjalny. Powiedz, przywitaj się.
Siema, siema.
No dobra, no to zaczynamy. Pokażę wam sklep. Iron Man. O, fajny sklep.
Cel na rangę platyna.
Tak, musimy wbić platynę. O, mamy Golda 2, mój kolega ma Golda 1.
No i jutro albo pojutrze wbijajcie na live'a, bo nagrywamy.
Tak, no, nagrywamy. Napiszcie w komentarzach niki, to będziemy z wami grać. Oddziały albo trio. No i może zagram z wami 1v1.
Halo, halo, jesteś?
Tak, jestem, jestem, jestem.
Dobra. A i piszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona miejscówka na OG.
No tak. Dobra, dawaj lecimy.
Dobra.
Dawaj tam.
Dobra.
Możecie napisać też, od ilu gracie w Fortnite'a, nie? I fajnie, gdybyście zostawili lajka i subskrypcję na kanale.
Może nagramy niedługo jakieś wyzwanie.
Tak.
2000 lajków.
Nie no, nie będziemy przesadzać. No 200 max, no 200 max.
No dobra. 200 lajków i nagrywamy jakieś wyzwanie, to, więc jeszcze możecie napisać w komentarzu.
No.
Na przykład wygrać na rankedach. Winka.
Kurde, mam strasznie mało.
Dobra. Lekki wjaździk może.
No dawaj, tu jeszcze kilka.
Czekaj, tylko matce sobie zbieram. Lecę na skrzynkę. Typy tam jest, więc bądź gotowy. Na tym domku dwóch typów. Dawaj, dawaj.
Dobra, to nie Znaczy, no ja już idę. Tylko muszę jakąś pompę znaleźć, bo...
Dostało się white'a, ale to pewnie.
Poczekaj, poczekaj, nie bij się jeszcze. Poczekaj na mnie.
Dawaj, bo oni white'cika mają. Znaczy, no jeden to nie wiem. Aha, bo ich tu dwóch nagra.
Tak.
Aha, aha.
Mam pompę. O, tutaj jest następny. Nie mam maców, a kurde. No jest lipa. A, bo tutaj jeszcze typ. O kurde. Nie mam szans. Oj.
Brawo, brawo. Masz typa.
O, nie mam maców, kurde.
No to ciężko będzie.
Nie, to nie do wygrania. Tak?
Brawo. Dobij, dobij. I weź sobie zrób box. Maców nie masz, pamiętaj.
Wiem, zero maców mam. To jest problem.
Ajajaj. Ale i tak coś mamy.
Kurde! Co jest?
Ja wczoraj, nie? Jak to grałem, to przez 1/3 meczu.
Tak?
Dawaj, góra.
Ajajaj, zero macy. Najgorzej. Ciężko, ciężko.
Tak?
Brawo.
<clears throat> I możecie oceniać, na jaką rangę gram, na jaką rangę mam.
Dobra, czyli jednak już nie będzie ciężko. Reboot wam tam.
A, będę się zrealizować.
Ej, a co się stało z tą bohaterką?
Nie wiem, to bohaterka zginęła.
A jak się zabudujesz?
O właśnie, muszę pozbierać moc.
Weź sobie trochę macy. A, i napiszcie, ile lat gracie w Fortnite'a i jaki jest wasz najbardziej spocony skin. Lagi?
Nie. Musiałem coś zrobić.
Albo...
Najgorzej typ, jaki podjadłem. Z 200 lajków i robimy jakieś wyzwania. I możecie pisać w komentarzach. O, snajperka dla ciebie.
O, dzięki. Czekaj, idę, bo maców mało, ammo mało.
Tutaj masz koło siebie dropa, jakby co. Możesz sobie na niego pójść.
To pójdę sobie.
Ja idę na typów.
Ciekawe, co wypadnie, oby Scar albo Spas. Jest tutaj Spas, bo ja w to tak dużo nie gram.
Nie, chyba nie, nie wiem. Ja bardziej gram 1v1 jakieś. Więc ja nie wiem. Ale chyba nie ma. Scar jest, na pewno.
Aha.
Co ci wypadło?
To.
Ja nie wiem, to też jest dobre.
Chcesz, bo ja tak nie przypadam.
Ja nie.
Chodź, idziemy tam.
Ej, dawaj robimy te... A nie, bo nie masz tego. Nie masz przyciągaczki.
Czego? No.
Nie, nie, nie.
Ile ten... Poczekajcie, muszę zobaczyć, ile już trwa filmik. Dobra. Jeszcze chwilę. Jak skończymy ten mecz. Typ.
Typa masz?
Znaczy no... No daleko, no.
Masz ammo do snajpy, bo ja tak mało.
A, dam ci za chwilę.
Dobra, wylądowałem. Dzięki. Ile ty masz ammo do snajpy jeszcze?
13.
A, prawie porówno. Typ tutaj w tym boksiku.
Ja to skolapsuję po prostu.
Oho!
O kurde.
Aha! Tu ma typ krzaka.
A, bo tutaj... A, no. Dostał? Jak możesz, to chodź do mnie.
Masz macy?
No dobra, no dzięki. Nie miałem.
Naprawdę oni nam się dali podnieść.
Trzymaj bandaże. A dobra.
Nie, mam aptekę. Mam jeszcze dwie apteki.
Widzę tam typa. Dead?
Jest?
Dead? <clears throat>
Brawo. Musimy trochę typa.
O, widzę tam.
Jeszcze tu. W tym boksie są chyba. O, tu jest.
A, w tym boksie?
Nie, tu, tam.
A. Kurde.
Idzie.
Słaby jestem z tej strony. Nie są dni takie fajne. Dostał 30. Idę.
Kurde.
Ajej. Czekaj, czekaj, odejdź.
A, dobra.
Ja. Aha.
On ci to postawił, czy co?
Tak, chyba tak. Nie wiem.
Okej, dam ci. Tam masz apteczkę. I dam ci jeszcze potki.
Aby mu się chłopie kill liczył.
No. Dobra, poczekaj, dam ci potki. Potki są niebieski, dobra.
Też się do fulla no, podleczę. Czekaj, karabinek. Tutaj dwie miksturki. Dobra, 12 osób, 6 killi.
Co? A jeszcze taka strefa. To problem będzie znaleźć teraz typ.
No to trochę problem z typami. I jeszcze taki...
Typ widzę. A nie, tam po prostu drzewo mi się.
Jeszcze mam takie lekkie problemy z matsami.
Masz snajperkę?
Mam 20 strzałów.
Możecie napisać, czy jedzie...
A masz ammo do bazuki?
Co? No mam.
Masz ammo do bazuki.
Widzowie, możecie napisać, czy jedziecie gdzieś w ferie, nie?
No ja tak, tak. A i zostawcie jeszcze koniecznie lajka, bo Kubson ma dzisiaj urodziny.
Bo nam się dopiero zaczynają. No. Mam dzisiaj urodziny i fajnie, gdybyście zostawili lajka i subskrypcję. Chodź, dam ci ammo do... A nie, masz pewnie już chyba wyrzuciło.
Mam. Możesz trzymać, bo... No ja mam za równy miesiąc urodziny.
No. I możecie pisać, jakiego najbardziej przedmiotu w szkole nie lubicie.
Ja przyrody.
No ja też przyroda jest taka sobie.
8 osób, taka strefa.
No.
Jaki problem?
To ten filmik będzie długo trwał.
Obstawiam jeszcze takie 10 minut. 5 może.
No.
Jak się bardziej rozwinę, to może nagram jakiegoś live'a z... No. Z kamerką.
Kto wygra, ten dostaje gifta.
No. Jak będę...
Tak?
Nie, żartuję.
Nie no, może jakiegoś takiego, że...
No może tak.
I może nagramy 100 widzów na... I kto wygra ma 10 sekund.
Nie no, może nie 100 widzów na, bo ja nawet nie umiem tego ustawić. Ale no, jak to się nazywa?
No to cała mapa widzów na Tiltedach.
Tak.
16 osób. Znaczy 14, bo z nami. I może z takim jednym kolegą, co wczoraj filmik był.
Dobra, nie wiem, gdzie te ludzie są.
Nie wiem, nie wiem. Aż się... Na rzuty choć pokampić.
No.
Gdzie jest rzut? Ej, czekaj. Weź zrób... Czekaj, chodź.
No wiem, o co ci chodzi.
Jak to było?
No tak, już zrobiłem.
A, dobra. I stań.
Czekaj, tylko traf, nie?
I mam w prawą czy w lewą trafić?
No no tutaj jak ta noga, co mi wystaje.
To tu?
Kurde. No ta, co mi wystaje najbardziej.
Dobra.
O, prawie. O, snajperka.
Jaka?
Złota.
O, zaznacz.
Ale ta taka szybka, ta słaba.
A, ja ją lubię.
Weź ją. A, no to trzymaj. Ja jej nie lubię tak.
Ej, dawaj teraz ty mnie wystrzelasz.
Okej. Jak wygląda?
Weź to zedytuj, bo ja nie wiem jak to... Jeśli chcesz w stronę strefy, to... Czekaj, w stronę strefy to tak.
Dobra, nie wiem, nie róbmy tego.
A ty chcesz?
Nie, nie. Kurde, bo ten filmik będzie długo trwał.
No. Ale u nas filmy takie będą.
No. Będziemy mieli takie, no.
Może jeszcze ja kiedyś założę kanał, to będziemy razem.
No.
Możecie pisać, jaki mogę sobie, na jaki nick, jaki mogę nick sobie nowy napisać.
Nagramy może shortsa albo krótki filmik, jaki najciekawsze 10 ników wybieramy, ustawiamy koło fortuny i losujemy nick.
Tak. No.
Jaki chcecie, może być różny. Najśmieszniejszy, najdziwniejszy.
Dobra. To ludzie nie wiem, gdzie są. Ta strefa jest jeszcze taka duża.
Strefa. Dawaj na pomidorowego. O!
O! 2 na 2.
2 na 2.
O, na takiej strefie to się znaleźć to będzie.
Oni się gdzieś tutaj zabili.
No może tu gdzieś. Poczekaj.
Oni.
Sorry. Jakiś bocik dołączył. Tam gdzieś są. No nie wiem, te ludzie to niewidzialni są.
Jest?
Nie, to ja. Zrobiłem.
Ciekawe, może bo tylko 2 będzie.
No, ja coś myślę, że...
Myślę, że taki 100% jakbyśmy zrobili wina.
Nie no, no możliwe. Typ. Oni są dobrzy, jakby co, uważaj, nie wychylaj.
Oho! Oho! Kłopot z matsami. Idą? Nie mam matsów. Ej, tutaj nie wchodź do tego domku, to jest kolczatka.
Okej, dobra. Oni są dobrzy, więc będzie problem wygrać. Możesz im dać snajpę jakąś.
Oho! O, co? Ajajaj, nie mam nic. Mam 3 apteczki, 0 matsów.
Dostał?
66. Aha, aha, aha.
Dostał?